Dzień dobry, cześć, czołem, witam wszystkich serdecznie na YouTubie. Z tej strony Emil z M S C dwa T V. Jesteśmy po E S E T Masters, wygrał Koreańczyk, co mnie bardzo nie dziwi. I trochę dużo czasu zostało, więc postanowiłem zrobić coś miłego dla widzów, a tym czymś miłym dla widzów jest mniej więcej to, że będziemy grać Monobattle, czyli czterech na czterech można wybrać pierwsze zasady Monobattle. E, można grać tylko i wyłącznie jedną jednostką. Tylko i wyłącznie będzie tutaj jedna jednostka. Ja mam nadzieję, że komp mi nie zdechnie śmiercią nienaturalną. Zobaczymy teraz e, prawdziwą moc, moc X cztery na cztery. E, ustawione gra jest na Full H D. dziesięć osiemdziesiąt p, wszystko na ultra. Umrze czy nie umrze? Ktoś ma komputer z drewna. Węgla należałoby dorzucić i byłoby dobrze. Okej, jeżeli macie jakieś problemy to na streamie, że nie działa wam stream albo nie możecie zmienić rozdziałki, zatrzymajcie stream i odpalcie jeszcze raz. To wszystko zadziała. Prawie wszyscy są gotowi, to jeszcze tutaj poprosiłbym, jeżeli ktoś by chciał. A, wywaliło, has left the game. Oj, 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 to lekki ząg w takim razie będzie czterech na trzech. Buu. No trudno się mówi, trudno się mówi, mają przechlapani na czerwono. Okej. Ruszyli. Ruszyli. W takim razie. E, wszyscy ruszyli w takim razie. Okej, good luck, have fun, no stream cheat. Oczywiście to jest wszystko na żywo. Jak to wszystko wygląda? Przede wszystkim przyjrzyjmy się graczom, co mają. E, oczywiście, kochanie, e, trzym za mnie, cy-, znaczy kciuki, a wszyscy wiedzą, to jest na YouTubie. E, pozdrowienia z Norwegii, nawet niewiarygodne. Em, więc co my tutaj ciekawego mamy? Zobaczmy graczy, a niedługo się dowiemy, co mogą produkować. Każdy z nich może produkować tylko i wyłącznie jedną jednostkę. Zostało to wylosowane przez system, przez maszynę losującą, tym razem nie przeze mnie. Ktoś pisze, ja buduję ultraliski, ale oni wiedzą doskonale, kto co chyba tutaj buduje. Są, zobaczmy, jest um, Heliony, ultraliski, High Templary, więc nie można robić e, w takim wypadku nic więcej poza High Templarami i Archonów nie można stworzyć. Zeloty, Infestory, Banshee oraz Reapery. Bardzo ciekawie to wszystko będzie wyglądało. Co można budować? Można budować wszelkiego rodzaju wieżyczki. E, można budować Planetary Fortress. Zerg może budować Queeny, ale Queeny tylko i wyłącznie e, jeden Queen na jedną haczerkę i te Queeny nie wiem, czy mogą atakować, czy też nie, nie jestem tego w stu procentach pewny. Czy to ma jakieś znaczenie na mój gust? Nie. Pokażmy produkcję aktualnie, jak to wszystko wygląda, pokażmy A P M i zobaczmy, kto jest najlepszy. Mamy najlepszego, Jeff Hardy jest najlepszym graczem aktualnie, widać, jakiego A P M skacze, no ale Jeff musi ostro się postarać, bo tutaj osoba z jego teamu, nawet dwóch zbyt dobrze nie wygląda, to dla nich kotek.
Kotecek, nick ma, facet ma na nick Kotecek. Ale to już jego sprawa, jak się postanowił nazwać, ale Kotecki fajna rzecz. Więc początkowa faza tak naprawdę będą totalne, będzie to totalne nudziarstwo, bo oni się muszą rozbudować. Co jest ważne w Monobattle, to wykorzystać tak nasze jednostki, aby jak najszybciej zmiażdżyć przeciwnika. Tutaj ultrale tak naprawdę to jest największy problem, najdłużej będą budowane. Banshee fajnie, tylko ja nie wiem, kto co może budować, bo kolorystyka nie wygląda tak, jak należy. Zostało parę rzeczy wyłączonych, jak Warp Prismy, Koruptory, Mothership, jeśli się nie mylę. To jest też wersja Wings of Liberty, a nie Heart of the Swarm, bo Heart of the Swarm strasznie ciężko było um, tutaj znaleźć Monobattle. Nie wiem, co się dzieje. Jest już wall ze strony Planktona, który zaczyna od ekspansji. E, nie umiem tych grać, no nie wiem, a właśnie, to jeszcze był taki numer, że wszyscy grają randomem, więc nie wiedzieli jaką, na jaką rasę e, wpadną. To się grzecznie rozpoczyna, a ja przy okazji gdzieś zapraszam wszystkich serdecznie do subskrypcji mojego kanału na YouTube, gdzieś tutaj macie przycisk do subskrybowania, do podążania za mną na Facebooku, facebook kropka com ukośnik E M S C dwa T V, gdzie jest info o najnowszych streamach, et cetera, et cetera. Normalnie bym to mówił po streamie, po grze, ale teraz tu się naprawi, nic nie dzieje. Dobra, już wiemy, Jeff Hardy ma zelot aktualnie, Chrono boostuje, Cybernetic Core, można robić oczywiście upgrade'y, skoro może robić tylko zeloty, to po co mu tyle gazu? Niech ktoś mi wytłumaczy, po co mu podwójny gaz, pojedynczy, chyba że do upgrade'ów chce zaszaleć. Forge może by się przydał i zeloty. Czemu nie Chronoboost? Czemu nie ma zelotów? Po co się tyle tego wszystkiego? Nie wiem. Dorzuca Forge do tego wszystkiego. Upgrade'y będą tutaj mogły być dorzucane. Co jest dalej? Phoenix robi aktua... Kota ktoś mi tutaj próbuje wpuścić, tudzież wypuścić. Phoenix będzie robił Banshee. Natomiast Kumar, jeśli się nie mylę, będzie robił High Templary w tej całej sytuacji. Właśnie wieżyczki są już dorzucone, tylko czy to było takie potrzebne? Zobaczmy, co przeciwnik może. Kombos, pokażmy sobie Plankton, no chyba nie było tak bardzo potrzebne. Przyjrzyjmy się, co tu jeszcze zostało. No to infestory. No, na Heliony trzeba by tutaj troszeczkę uważać. Tak naprawdę to jest jedna niebezpieczna jednostka w tej sytuacji. Na razie cisza i spokój. Na zachodzie bez zmian, na wschodzie również. Północ, południe, tak to nazwijmy, czy niebiescy oraz czerwoni. Jak A P M? A P M aktualnie, jak widać, zero zero. No to jest o tyle smutna sprawa, że Pucha wyszedł z gry i tutaj ktoś za niego chyba kontroluje tego jednostki, próbuje cokolwiek wybudować. Nie wiem, kto przejął nad nim kontrolę. Nikt, po prostu tworzą na razie, tylko wydobywają, tylko i wyłącznie wydobywają. No boli to mocno, bo nic więcej się chyba nie da zrobić w tej sytuacji. E, więc e, cóż, Zobaczmy, zobaczmy. E, cztery Warp Gate standardowo, ale po co mu tyle tego gazu? Jak coś jeszcze jednego Forge'a, szefie, dorzuć. Jeszcze jeden Forge. Jeszcze jeden by się przydał. E, I dużo upgrade'ów wtedy na maksa i gaz nie byłby potrzebny. Naprawdę tego gazu nie potrzebuje, no chyba że chce znajomym wysyłać, chyba że chce być konkurencją dla Jukosu, e, tudzież Gazpromu, więc musi uważać, bo Jukos kiedyś był, nie, Gazprom był słaby, był Jukos i tak to się skończyło, jak chciał być konkurencją dla jednej, jedynej władzy, więc niech Jeff Hardy uważa na to wszystko, bo ja nie wiem, co na to powie Darkstorm, ja nie wiem, czy to się spodoba tutaj Kumarowi, w sumie, któremu przydałoby się wysyłać tą kasę, bo Kumar będzie potrzebował tych High Templarów e, i to dosyć dużo, odpowiednie stormy będą upierdliwe. Archonów nie można, e, nie można tutaj robić. Była taka specjalna pewność. No i ruszyli, ósma minuta, dziesiąta sekunda, pierwsze zloty wychodzą, przy czym będę miał tutaj mały problem, bo jest Planetary Fortress ze strony Planktona, który się nie bawi, no to wszystko i nie ma możliwości, jest możliwość przejścia. Niszczymy kamienie, szefie, kamienie zniszcz i wejdziesz. To nie jest dobry pomysł. To nie jest dobry pomysł. To ewidentnie nie był dobry pomysł, co było można właśnie zobaczyć, zabity jeden zero, trzy na skraju wycieńczenia. Za chwilę to mogło być reszta ubita i właśnie Misza będzie myślał, żeby High Templara, fu, fu, High Templarami, Helionami wbijać się do środka. A Blue Flame już w drodze, oj to Boże, boleć, gdzie jest Banshee, czemu Banshee jeszcze tutaj nie atakuje, czemu Banshee nie harasuje Banshee? Phoenix, Phoenix, wyślij Banshee, Phoenix się zorientował, wysyła Banshee, tu przydałoby się jakieś większe budynki postawić i za chwilę Heliony wjadą sobie do środka, nie zniszczył tego, nie wjechał, uciekł, przełożył, przestraszył się dwójki, przestraszył się dwójki Banshee w takiej sytuacji, dwójka Banshee kontra, no bądźmy sobie tutaj szczerzy, aktualnie jest osiemnaście Helionów, osiemnaście Helionów, nie ma się czego bać, czwórka Banshee nie zdąży tego zniszczyć, a on dalej próbuje otworzyć wejście z drugiej strony. No niech mu tak będzie, ty całe eko zostanie zniszczony. Dzień dobry, my tutaj przyjechaliśmy troszeczkę podgrzać sytuację, bo zrobiło się z lekka zimno. No i Blue S C V-ki walczące, no równie dobrze mogą walczyć, bo i tak z tego eko nic nie zostanie. E, I Phoenix będzie chyba pierwszą ofiarą dnia dzisiejszego. No wszystkie tutaj Heliony zostaną zniszczone, ale nie zostanie nic z eko. Przy okazji jest tak na prawą stronę. Speed na zelotach, szefie, gdzie ty masz ten speed na zelotach? Dopiero w drodze jest Wild Council, ale żadnego działa nie ma, więc Reapery aktualnie kontrują bezproblemowo zeloty. Te powinny gdzieś uciekać. Banshee zajęły się e, z całą tej resztą. Niech ktoś przyjdzie z pomocą. Fangalem, Fangalem, Fangalem go po twarzy. Jeden Fangal i nic z tego nie zostaje. A Fangal aktualnie, żeby wszyscy wiedzieli w stu procentach, to jest taki fajny czar, e, taki fajny myk, że jest instant cast i jest Fungal. Zeloty podchodzą się przywitać, padają tej Reapery, nie ma tak dobrze. Przykro mi, bardzo łatwo to jest teraz wybić Fungal, to jest Wings of Liberty, jakby ktoś nie zorientował się i jak było też doskonale widać.
Nie było tutaj czegoś takiego, ja, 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 fangala, fangala go, fangalem, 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 lej go fangalem po... Czemu on nie atakuje fangalem? Przecież energię na to miał. No dobra, przestraszył się, może myślał, że gdzieś tam Pumba biegnie za nim, który chciałby takiego ładnego robaczka zjeść, który smakuje jak kurczak. Nie jestem pewny, ale tak mi się z lekka wydaje. Więc zobaczmy A P M, kiedy już się rozgrzali, sto trzydzieści. No widać ewidentnie, że Jeff Hardy najmocniejszy tutaj gracz, przy czym zapomniał o czymś takim jak speed. Ma dużo energii na chronobusy, których nie wykorzystuje. Ma tylko cztery gate'y i dalej wydobywa e, gaz. E. Okej. Okay. Więc Gazprom nie lubi konkurencji, czy kolejne Heliony będą się tutaj sobie wbić do środka. Fungal, potrzebny fungal, potrzebny fungal i to jak najszybciej, fungal jest potrzebny. Zaraz tak speed zaskoczy, to to nic nie pomoże, bo zobaczcie, co się dzieje z tymi zelotami, giną z miejsca. Gdzie są fungale? A tu jeszcze Reapery, jak widzicie, są w stanie zniszczyć bardzo szybko budynki. Jeden fungal, ale ucieknij tym wszystkim, bo to nie ma sensu. Kolejny fungal, infested teranie dorzucenki, dawać tutaj te fungale, więc kontra mniej więcej jakaś tu polega na tym wszystkim. No i Jeff się zorientował, że dalej ma ten gaz. Kolejny fungal rzucony, jeszcze jeden by się przydał. Gdzie są te cholerne ultraliski? Prawda jest taka, że oni muszą zniszczyć przeciwnika, zanim pojawią się ultrale. Pojawią się ultrale, nie będzie można tutaj już nic robić. Banshee aktualnie niszczą budynki, możliwości produkcyjne Miszy. Ten Helionami no trochę eko ładnie przyciął. Kolejne wieżyczki ładnie rozstawione, no i fangale ratowały sytuację. Przez pewien czas jeden forge ma dwa gazy i jeden forge. Ech, no dobra, tak to czasami bywa. Um, Numer jest tego rodzaju, gdzie są ultrale, pojawiają się ultraliski, mamy ich cztery sztuki, a to oni mają ultrale, myślałem, że to ultrale są po drugiej stronie, więc tu już więcej Banshee nie będzie, wszystko podniesione, ta ładny oddział Banshee aktualnie leci, trochę poharasować, to się nazywają wieżyczki, wieżyczki naprawdę radziłyby sobie nie najgorzej, e, Cloaking Field odpalony, przydałoby się stargetować co niektóre jednostki, trochę mało tych sporów, trzeba było je wyciągnąć, Banshee tutaj maltretują, odpowiadają pięknym zadobnym, Misza czeka swoimi e, helionami, nie wiem na co, ale byłoby dobrze, gdyby Misza zaczął używać ich do czegokolwiek, a nie czekać nie wiadomo na co, po co, und dlaczego. To byłoby dziwne. Zobaczmy, trzy, sześć e, fotokanonów do tego wszystkiego, kolejne gate'y dorzucane, High Templary są, dawać tu stormy, stormy sobie ładnie poradzą. Nie wiem, dlaczego Fenix przyleciał koło tych ultralisków, e, udał, że ich nie widzi, no ale taka masa ultrali jest lekka upierdliwa. E, ultraliski na upgrade'ach dwa jeden ciut słabych, a Banshee dalej sobie szaleją. Jak już powiedziałem, więcej sporów. Z dziesięć sporów i by nic nie było w stanie te Banshee zrobić. Taka jest prawda, ale on tego jednak nie rozumie. Teraz się podprowadził z lekka, no Banshee tutaj giną, nie są naprawiane. Gdzie są te Heliony? Są Heliony, próba do rozwalenia kamieni, za chwilę sobie przejedzie do środka.
Rozwala to, wpadamy i ultrale wpadają, tu będzie mógł się tym wszystkim zająć. U dołu mamy Infested Terran rozrzucający Infestor rozrzucających Infested Terran tutaj bez jakichkolwiek upgrade'ów, ale trochę tego jest. Nie wiem, czy wystarczy tego wszystkiego, ale on tutaj z lekka się zablokował. Coraz więcej i więcej jednak Planetary Fortress spadło, zostało zniszczone i Dark Storm przedziera się do środka przy okazji. Wspominałem wam o takiej ilości ultralisków. No cóż, jedno Banshee jeszcze wiosny nie czyni. E, infestory bez jakichkolwiek upgrade'ów, no ale ultrale mocno tutaj leją i trzeba przyznać, że wygląda sytuacja e, ciekawie, ale za chwilę będą e, feed, tej feedback nie ma, stormy są rzucane. Chwila, moment, tutaj nie możemy feedbacków rzucać, nie, no to są jego własne jednostki. I jeszcze jeden storm, storm na ultrala to nie jest do końca dobry pomysł, nie wiem, czemu ultrale przy tym wszystkim uciekały. Phoenix stracił um, swój najważniejszy budynek, a gdzie są ukryte infestory? Nie ma, to zealoty wbijają się tutaj do końca, jest totalna walka na wyniszczenie, być albo zginąć. Aktualnie jest na zasadzie bardziej być, a nie ginąć. Um, no. Ultrale wpadają bez najmniejszych problemów, żeby się tutaj przedostać. Kombos traci swoje kolejne budynki. Infestory grzecznie czekają. Mam nadzieję, że Heart of the Swarm uda się zrobić, że ja będę mógł to wszystko obserwował. E, giniemy, panowie, giniemy, ale tak naprawdę mocno mnie zastanawia, czemu te Banshee e, Feniksa tego wszystkiego nie niszczy. Tak naprawdę. E, więc Banshee powinno to było zrobić. Tu jakiś storm, jeden, drugi nawet fajny. Dajmy jeszcze jeden, e, jeden pomysł. E, jeden z ten, ten, no i to się dałoby wygrać, kurde, panowie. No chociaż czy ja wiem, czy dałoby się. E, random był ustawiony. Najgorsze było to, że wywaliło jednego z graczy. To było trochę smutno. Em, więc chyba pierwszy Monobattle w dniu dzisiejszym za chwilę się zakończy. Kolejne stormy jeszcze rzucane tutaj e, na górę. Działo próbuje pomóc, parę dział również się pojawiło, ale taka ilość dzików e, to jest jakaś masakra e, totalna. Więc to będzie koniec. Osoby, które chciały brać udział w Monobattle, zapraszam na czat grupy E M S C T V, najliczniejsza polska grupa na Battle kropka necie. Więc infestory dołem grzecznie przechodzą i przy okazji dla tych wszystkich, którzy się zastanawiają, czy e, Xnote to fajny laptop. Tak, Xnote, laptop Xnote to dobra rzecz. Lecimy cztery na cztery na full, jest czterdzieści dwa K. By the way, jest remis, ktoś pisze. No mógłby być remis, bo oni się podnieśli i ulecieli, nie ma możliwości zniszczenia tego. Chamstwo und drobnomieszczaństwo. Więc G G, e, nice one, e, uciekam.